Moja kumpela kazała mi wybaczyć mojemu oprawcy, więc użyłam jej logiki przeciwko niej. W zeszłym roku ucięłam kontakt z rodziną. Zero telefonów, zero udawanych świąt, zero udawania, że jest okej. Koniec. Przez 36 lat byłam kozłem ofiarnym. Tą, która zawsze musiała przepraszać, łagodzić spory, nosić na plecach cudze emocje jak własne. Miałam dość bycia emocjonalnym koszem na śmieci dla ludzi, którzy pamiętali o mnie tylko wtedy, gdy trzeba było znaleźć winnego. I tak, odcięcie się było najtrudniejszą decyzją w moim życiu. Nie dlatego, że tęsknię, ale dlatego, że zawsze znajdzie się ktoś, kto tego nie rozumie i próbuje być rozjemcą. Niestety, jedną z takich osób była moja przyjaciółka. Znała całą moją historię. Opowiedziałam jej wszystko. Manipulacje, wmawianie mi, że coś jest ze mną nie tak. Jak moja matka przekręcała każdą kłótnię tak, żebym wyszła na potwora. Jak na mnie krzyczała, ignorowała mnie, wzbudzała we mnie poczucie winy za samo istnienie, a potem grała ofiarę. Jak wychowywałam rodzeństwo, gdy ona siedziała przed telewizorem. Jak błagałam ją, żeby poszła na terapię, a ona za każdym razem odmawiała. Powiedziałam jej to wszystko. A kilka tygodni przed Dniem Matki moja kumpela zaczęła naciskać. Powinnaś zadzwonić do mamy, to Dzień Matki. Masz tylko jedną. Patrzę na nią i pytam, serio? Spokojnie przypomniałam jej, dlaczego nie rozmawiam z mamą. Ale ona naciska dalej. Bycie rodzicem jest trudne. Ty nie masz dzieci, więc nie rozumiesz. Może twoja mama robiła, co mogła, a jako najstarsza powinnaś była pomagać więcej. Może wtedy jej byłoby łatwiej. Zatkało mnie. Ona serio właśnie obwiniła mnie za to, że byłam bita psychicznie jako dziecko? Wzięłam głęboki oddech i mówię, czyli według ciebie, gdybym robiła więcej obowiązków, gdybym bardziej dała się wcisnąć w rolę rodzica jako dziecko, to może nie byłabym krzywdzona? Że jakbym była lepszą małą służącą, to mama by mnie pokochała jak należy? Ona, nie o to mi chodziło, ale przerwałam jej, bo miałam dość. Okej, to weźmy twoją logikę i odwróćmy. Twój były mąż na ciebie wrzeszczał, wyzywał, rzucał rzeczami, prawda? Może powinnaś była mu bardziej pomagać w domu. Może gdyby obiad był gotowy 10 minut wcześniej, nie krzyczałby. Może jakbyś się częściej uśmiechała, byłby mniej zestresowany. Jej mina zrzedła. Byłaś dorosła i nie mogłaś powstrzymać dorosłego faceta przed znęcaniem się nad tobą. To co do cholery sprawia, że myślisz, że ja jako dziecko mogłam powstrzymać dorosłą kobietę przed rozwalaniem mnie psychicznie dzień w dzień? Ty miałaś pracę, samochód, znajomych, a i tak nie odeszłaś przez lata. I myślisz, że ja miałam wtedy jakąkolwiek moc? Stała w ciszy. Potem zaczęła płakać i odeszła. Później wspólni znajomi pisali, że ona chciała dobrze i że nie musiałam tak ostro, że po prostu nie rozumie, co przeszłam. Tylko że ona nie musiała rozumieć. Wystarczyło, żeby się zamknęła i posłuchała. Nie mówisz komuś, żeby puścił w niepamięć, gdy ten mówi o przemocy. Nie naciskasz na pogodzenie się z traumą tylko dlatego, że zbliża się jakieś święto. Miłość nie kasuje bólu, pokrewieństwo nie kasuje przemocy, a bycie rodzicem nie daje prawa do niszczenia dziecka i oczekiwania kwiatków raz w roku. Ona próbowała wzbudzić we mnie poczucie winy, żebym wybaczyła komuś, kto mnie złamał. Więc ja pokazałam jej, jak to poczucie winy smakuje, gdy je obrócisz przeciwko niej.